Dobra, moi drodzy. No to biegnijmy do głównej bramy. Jaką w ogóle mam broń teraz? Wbrew pozorom to jest niezła broń. Dobra, nieśmiertelniki w mojej opinii warto zbierać. Cholera, mocno na dno nas ostrzeliwują. Okej, dolary NCR. O, steampaki to jest dosłownie rzecz ratująca tyłek totalnie. O, więcej dolarów NCR. A ze standardowych karabinów wojskowych z kilku zrobimy jeden. A, do tego mamy dużo amunicji. Może nawet to będzie bardziej optymalne. A wiecie dlaczego? Bo nie jest to jakaś broń, która jest turbo, super, nie wiadomo jaka. Okej.
Need more supplies.
Moja zbroja jest w fatalnym stanie. Niestety wiem. Oj nie. Sorry, niewolniku, ale...
Goście mają granaty. Niestety mają też tych elitarnych. Dobra. Zdejmujemy ich. Powoli, bo powoli, ale jednak. Dobra, ty widzę, że nic nie ma, bo to jest tanie, tanie uzbrojenie. Ty masz karabin na Grizonie. Tutaj dość drogi pistolet Magnum. To jest dość drogie, to ja to biorę. Do tego się użyję do naprawy mojej broni. A ty miałeś dynamit. 3 granaty odłamkowe oraz Radix. Kolejny granat odłamkowy. Odtrutkę zawsze warto brać, moim zdaniem. Karabin laserowy w mojej opinii jest bardzo dobrym dropem. Jesteśmy w stanie sobie też naprawić nasz aktualny karabin.
Ty widzę, miałeś ręczny karabin maszynowy. Nie wiem, czy będę w stanie to unieść. Ile to waży? 15. Nie, jeszcze będę w stanie to unieść, ale pomału zbliżam się, moi drodzy, do limitu. Nie, już jestem na limicie. Więc to, czego będę potrzebował, i to szybko, to będzie handel. Na szczęście tutaj jest ta chyba budka handlowa gunrunnerów. Dobra, save all, bo udało nam się to ogarnąć.
Welcome, sir or
Czyli będę de facto musiał sprzedawać mu za amunicję. Ale nie, też potrzebujemy, moi drodzy, bardzo dobrego pancerza. Moim zdaniem ten będzie idealny. Więc musimy mu te rzeczy sprzedać.
Czy to coś waży? Czy ja mam tu rzeczy, które ważą? Nie. W różnych.
Come back and see us again soon.
Dobra. Okej, czyli mamy już mniej więcej dość dobrą zbroję.
Welcome, sir or madam.
Ale mnie interesuje jeszcze... Muszę coś sprawdzić.
Come back.
Czy to się da naprawić tym, żeby poprawić właściwości? Bingo. W takim razie mogę mu jeszcze posprzedawać rzeczy.
Welcome, sir or madam.
Dwa kolty, żeby tutaj, bo mnie interesuje pancerz bojowy. Dwa noże bojowe. Co to jest Rossman Laser Rifle? Będę musiał to sprawdzić. Dobra, stracę troszkę, ale moim zdaniem to jest dobry interes.
Come back.
Dlaczego? Zobaczcie.
Mam w sumie niezłą już zbroję. A co to Bregnens Zwłok, czy co? What the fuck? Dobra, przy okazji mam kolejne rzeczy w dodatkach. Ale to mi nie daje ani questów, ani lokacji, niestety. Tego chyba nie sprawdzałem. Oni mają i naboje, i nieśmiertelniki, moi drodzy. Okej, widzę, że wszyscy są też dalej zaaferowani.
Ah, there you are. You've turned into quite a sound investment already. Good work. We're going to be sifting through the ashes of that fight for weeks. NCR Radio's already got wind of it and are having a field day. It sounds like we're going to have to advance our deal here. I just lost water and power in Union City in the last 30 minutes. We ain't got enough boots on the ground to go scout it out and see what happened. I have two missions for you, if you're willing.
Potrzebuję miejsca.
We've got a hotel and apartment buildings north along this road. They cost a lot, but they're fair. If you want free, you should go. If you're much into science, or have a friend who is, you can have them bunk with him. He needs an assistant to keep the bots running.
Deal. What's the mission?
All right. Now that we've got all this pleasant talk out of the way, we'd better get hurrying.
Mamy deal.
Union City is without power and water. We've had electricity from up north of New Reno nigh on to 25 years. There's an old relay station on the dry lake routing the juice to us. There's a savage chieftain out east. Has a tribe stationed around a water reserve from before the Great War. It's where we get our pipeline. Raiders must have hit it pretty hard. The scouts say they're fending off some locals. Those same locals are in control of our water supply. I need you to get the power running at the relay, then hightail it over to the savages' hidden city to fix the water.
Dobra, najważniejsza jest woda, moi drodzy. Bo bez prądu można wyżyć, ale bez wody raczej nie.
I drew up this map during the battle. Here, I'll show you where to go. It's a long, dangerous walk. Zibula is a California savage town out in the hills. There's a canyon they're holed up in where the dunes meet the foothills. They call it the Hidden City, and it's just that. Hard as hell to find. But there is an underground water line runs here to there. The savages turned off the ancient water pump, or it just broke. You'll either have to repair it or find an alternate plan of attack.
Myślę, że to naprawię, ale jakie są alternatywy?
You could carry it all back on foot, but I imagine that'll make your back a little sore. I'd say you can handle it. That Vault-Tec engineering is about the same as this whole deal. There's a dank old vault out there. Really small, though. All it had was a supply of water. Wonder what in the hell they were thinking.
Okej, dopytajmy się jeszcze o to.
Unless the raiders genuinely fucked it up, it's just a matter of throwing a switch. We replaced all the electrics 20 years ago. This line doesn't feed all of LA, just part. So NCR isn't freaking out about it yet. Hell, if anything, it's buying them time to hit the crime lords. Power's not a giant concern. We've been in the dark before. But it's nice to have cool drinks and fresh food. So you'd better hurry.
Okej.
Well, judging by your vault past, that's not impossible. I'd say you go check up with old Marius in his base. Just take the road up on north into the fields. It's got this weird cloaking device on it. Turns invisible until you're right on top of it. Marius is pretty crazy. Better get yourself ready.
Dobra, no to... Okej.
All right. You have your mission. Good luck, kid.
Mamy misję, moi drodzy, ale...
You're going to need it. Just make sure to keep an open mind. There are a lot of ways to solve these problems. Not all of them require you to get shot up. I like your enthusiasm. Before you run out and conquer the world, how are you planning on doing it?
Mam swoje sposoby, nauka zawsze triumfuje.
All right, then. I'll see you on the other side. Good luck, gunslinger.
O! Dobra, czyli mamy misję, ale teraz bym się wreszcie po tym Union City rozejrzał. Nim w ogóle... Z misję, którą będę musiał generalnie leść dość daleko na tych misjach. Więc, moi drodzy, czas najwyższy w końcu się po tym Union City, moi drodzy, porozglądać.
Mianowicie, najpierw sprawdźmy może budynki w głównej alei. Czy jest tu z kim pogadać i tak dalej, czy tu jacyś NPC. Te sprawy. Czy jakieś questy może poboczne. To generalnie warto... To jest gra, w której generalnie warto się, moi drodzy, rozglądać. No i nie zapominajmy o jednej rzeczy. No i nie zapominajmy, moi drodzy, o jednej rzeczy istotnej dość. A mianowicie... Aj, właśnie zapomniałem, że tutaj mamy dość dużo perków związanych... A, w ogóle musimy stimpaki dokupić, to jest pierwsza rzecz. My mamy dużo profitów związanych z tym, z kryptą. Generalnie z kryptą i ogólnie gra nam daje bonus pod postacią różnych, najprzeróżniejszych możliwych profitów, więc w mojej opinii przynajmniej warto je tu rozglądać. Zwłaszcza na przykład można znaleźć rzecz, która daje mi, bo to jest rzecz, która daje mi stały boost do statystyk. Skradanie zwiększa się o 4, no i zarąbiście. Plus kapsle, plus hełm bojowy, którego mogę użyć do naprawienia mojego. Tutaj mamy pełnoprawny karabin myśliwski. Więc to akurat warto było odwiedzić.
Oczywiście w większości przypadków nie będą takie znaleziska jakieś turbo dobre, ale od czasu do czasu trafi się coś wybitnego, jak na przykład książka podnosząca na stałe wartość naszych statystyk. Czasopisma podnoszę, bo one nic nie ważą, więc nie ma tak, by tak samo te leki, lekarstwa. Jeśli coś nic nie waży, to można to władować do ekwipunku bez, jak gdyby, moi drodzy, konsekwencji. Tu mamy lokalsów, więc zapewne gra... A nie, nawet nie znaczy mi tego na czerwono, a to heca. Ja nie będę stąd nic zabierał, no bo skoro są akurat w tej chatce lokalsi, to ten. Bardzo trudny. Fiu. Na pewno coś szczególnego jest w środku, albo w środku jest nic nie ma i to jest troll. Dobra, stąd wyszedłem. Wino marki wino, wino marki Mamrot, dobra. Śmieszkuję sobie troszkę. Odlot, Menaty i La Fantoma. Bierzemy. I generalnie powoli wracam się tą samą trasą, tylko sprawdzając domki po drugiej stronie. Czy to jest jakiś magazyn? O, kapsle i stimpaki. Ja tak bardzo stimpaków potrzebowałem. Więcej kapsli i stimpaków. I Stealth Boya wezmę, bo Stealth Boya akurat można z w miarę dużym zyskiem, ładnym zyskiem sprzedać troszkę amunicji, bardzo dobrze. Okej.
Tu mamy mercenary, wy mi raczej nic nie powiecie. Jak ktoś mówi, no raczej kuźwa nie inaczej. Randomy. Gdyby mieli coś do powiedzenia, to by mieli imię. Ale tu jest, moi drodzy, Jose Cordova. Pogadajmy.
Welcome to the Ram Shack. We've got spirits aged over 200 years. <laughs> At least they used to say that made it taste better. What can I do for you?
Dobra, a.
Here's what I've got.
Czyli ty jesteś po prostu handlarzem. Ale nie masz kapsli. W zasadzie to nic nie masz.
Come back anytime.
W zasadzie to nic nie masz i nie warto w związku z powyższym z tobą gadać. Dobra, teraz, moi drodzy, przyszedła pora na domki przy głównej alei. O, tu jest jakiś koleś, pogadajmy z nim.
Hey there, kid. You see all that blood and gore from the last battle? Golly! I never thought I'd see the day when the Raiders would try to attack Union City Outpost again. This means war.
Kim jesteś?
Name's Bert Grumman, Comm Officer, NCR Territorial Forces, Charlie Company. I've been stationed here in Union City the past 6 years. Ain't never seen this dusty asshole in such a mess. Where'd you